Witamy w Alchemii Słów. Jak zawsze goszczą u mnie moi bracia alchemicy Artur
Witam słuchacze.
i Paweł.
Witam.
No i dzisiaj porozmawiamy sobie o doli potworobójcy. Zatem bez zbędnego przedłużania, kawa w dłoń i do dzieła. Taki potworobójca, no w zależności oczywiście od uniwersum, czy to nasze tutaj rodzimy świat rzeczywisty, historyczny, gdzie i potworobójcy również szaleli, zmagali się z bestiami, no czy to w jakichś mitach, ale też i w rzeczywistymi stworzeniami, które my możemy nazwać zwierzętami dzisiaj, a kiedyś były nazywane bestiami, czy też jakimiś innymi monstrami, typowo ludzkimi na przykład.
Nawet w dzisiejszych czasach kryptozoologia jest bardzo popularna i istoty, o których istnieniu nie ma konkretnych dowodów, których istnienie podejrzewa bardzo wielu fanów kryptozoologii.
No ale też oczywiście w różnych odnogach fantastyki, sci-fi czy innych takich dziełach literackich, no, pojawia się często znaczna ilość różnych niebezpiecznych stworzeń, z którym ludzki gatunek, a może jakiś inny gatunek musi się zmagać, aby przetrwać, albo jakoś rozszerzać swoje wpływy, czy to w takich twórczościach jak twórczość Andrzeja Sapkowskiego, Wiedźmin taki sławetny, no ale też oczywiście na przykład jakieś chrześcijańskie mity, jak na przykład mit o świętym Jerzym, który zmagał się z paskudnym smoczydłem, aby uratować oczywiście królewny pewnego króla. No, czy to greckie, obfitujące w rozmaite stworzenia, czy to Pegazy, które dość dziwnie powstawały, patrząc na mitologiczne tutaj korzenie, ale też i różne inne <laughs> stworzenia Minotaury.
12 prac Herkulesa, można powiedzieć, tak jakby Herkules był protoplastą potworobójcy greckiego.
Zdecydowanie. A tych 12 prac on imał się z tego względu, że chciał odpokutować coś, co uczynił, ale nie do końca świadomie, ponieważ Hera, tutaj żona Zeusa, która była bardzo zazdrosna o Herkulesa, postanowiła, bo wiadomo, Herkules był bękartem samego władcy Olimpu, no ona zesłała na niego szaleństwo i on zabił swoją żonę, która była córką króla Teb i nazywała się Megara, a o Megarze my już rozmawialiśmy w podcaście o wojnie peloponeskiej. Tam oczywiście to było znamienne miasto, ważne w polityce ówczesnej. No i tutaj po takiej sytuacji, no Herkules, chcąc wyzbyć się jakiegoś poczucia winy albo jakoś próbować to przetrawić, poszedł do delfijskiej wyroczni i ta ona poleciła, żeby poszedł tam do innego króla, do Myken, i tam podjął się 12 zadań, które tamtejszy król mu zleci. I w takich dokładnie zadaniach pojawiały się bestie. Już w pierwszym właśnie straszliwy lew nemejski, którego żadna broń się nie imała. No to jak żadna broń się nie imała, no taki zmyślny potworobójca musi w jakiś sposób obczaić odpowiednie, aby sobie z bestią poradzić. No, na początku próbował z łuku, ponieważ mądry potworobójca wie, że jeżeli bestia zginie, zanim do ciebie podejdzie, to jest znacznie lepiej niż jak podejdzie i będzie się z nią walczyć. Zwłaszcza, że potworobójcy głównie nie walczą w otoczeniu wielu kibiców, którzy chcą mieć widowiskowe pokonanie bestii, tylko jest cisza, spokój, wiewiórki i inne stworzenia, więc
No myślę, że w momencie, w którym bestia się zbliża, to te wszystkie pozostałe istoty czmychają, zostawiając potworobójcę samemu sobie.
czmychają. Tak więc taki zawód potworobójców przede wszystkim stawia na efektywność, a nie efektowność. I broń dystansowa w takiej sytuacji jest niezwykle istotna. Czy to właśnie łuki, oszczepy, noże.
Przede wszystkim chodziło o efekt. Nie warto było ryzykować niepotrzebnie własnym życiem, więc trzeba użyć było, jeżeli to możliwe, sposobu łatwiejszego. Czy to właśnie jakieś pułapki, tak jak Herakles zastosował na lwa. Pierwotnie zastosował strzały, ale gdy okazały się one nieskuteczne z powodu tego, że skóra była nieprzebijalna, postanowił zwabić lwa do jaskini i właśnie głazem zablokować wejście, gdzie w tym właśnie miejscu zadusił lwa. Lew był odporny może na cięcia, pchnięcia, jego skóra była nieprzerywalna, ale na uduszenie, odcięcie tlenu nie był. Więc tutaj Herakles wykazał się w sumie sposobem, wielką siłą fizyczną. Zresztą też był człowiekiem.
Chociaż trochę to przeczy temu, co mówiliśmy, bo rzeczywiście Herakles może stosował tutaj bardziej takie taktyczne znamienie znalezienia słabości bestii, której się nie miała broń, ale on rzeczywiście podjął bezpośrednią walkę, można powiedzieć na pięści, z bestią, ale dlatego, że był pewny siebie i nie widział innej opcji.
Tak, ale to prawda, trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, kim Herakles był i jakie były jego umiejętności, ponieważ niewielu łowców potworów mogę się poszczycić zarówno siłą, jak i wytrzymałością, którą posiadał Herakles.
Pewnością siebie.
Tak, zwłaszcza, że jeżeli mówimy o potworobójstwie Heraklesa, to jego pierwszą ofiarą były dwa węże, które zadusił w kołysce. Także warto o tym pamiętać, że już za dziecka, za niemowlęcia wykazywał tego talent.
Miał swoje przyzwyczajenia do duszenia.
Ale jeżeli tak w ogóle zagłębimy się w legendy o ludziach, którzy gromili jakieś bestie, potwory, to będą to osoby, które mają zazwyczaj albo jakiś niezwykły spryt, albo jakąś niezwykłą siłę, albo jakieś niezwykłe cechy, lub jakieś na przykład niezwykłe wsparcie jakiegoś boga na przykład.
Tak i nie tak, ponieważ pojawiali się też tacy nasi tutaj rodzimi szewcy, na przykład szewczyk Dratewka, który i bestię bardzo potężną potrafił zgładzić właśnie poprzez podstęp, poprzez pułapkę.
A no właśnie, i tutaj warto zwrócić uwagę, że są różne sposoby, jakich potworobójca może użyć przeciwko bestii. Charakterystyka, właśnie jak mówisz, jest różna, czyli mogą to być ludzie, którzy na przykład są wyjątkowo silni. Mogą to być ludzie, którzy na przykład swoją wiarą zyskują naturalne moce. Mogą to być ludzie, którzy właśnie za pomocą sprytu, pułapek i różnego rodzaju wybiegów są w stanie zgładzić bestię. A są też tacy, którzy na przykład dostają wsparcie w przypadku jakiegoś artefaktu, właśnie boskie, albo chociażby kiedy mówimy o mitologii irańskiej czy hinduskiej, gdzie bohaterowie zazwyczaj dostają od bogów napar, wywar, który zmienia ich w herosów, który daje im naturalną siłę i dopiero tą naturalną siłę wykorzystują, żeby potwora zgładzić.
Tak, no to jest właśnie jeden ze sposobów, ale pułapki. Chodzi o to, że tak jeżeli to miałby być zawód zarobkowy, to chcemy to robić przez ileś lat. No to ile takich ryzykownych akcji możemy sobie pozwolić w ciągu lat naszej pracy. Ale chciałem jeszcze wrócić na chwilę do Herkulesa, no z tego względu, że kiedy on pokonał tą bestię, to co on zrobił? Ściągnął skórę tego lwa, ponieważ wiedział, że skóra lwa, no tak jak zbroja ze smoka, <laughs> jest bardzo odporna, tak? No bo tutaj wiedział, że ten lew miał specjalną umiejętność i dodatkowo okrył się tym, stworzył pancerz z tej skóry tego właśnie lwa. I to jest też taka, nawet to nie jest jedyny przypadek, bo jak pokonał hydrę, to zanurzył potem w jej żółci groty, żeby mieć właśnie zatrute te groty. Więc wykorzystywanie naturalnych umiejętności bestii do tego, żeby potem radzić sobie z kolejną bestią, jest czymś sensownym, ale nie musi to być coś tak wspaniałego jak tam żółć hydry, czy tam jakaś inna trucizna. Można zakupić takie specyfiki u jakiegoś lokalnego alchemika, na przykład u mnie, ja zapraszam do swojego <laughs> działu alchemicznego trucizn i różnych innych wywarów tego typu. I to zaręczam, że takiego bazyliszka jak się trafi w zadek, to go się zgładzi dość szybko. Więc tego typu rzeczy, wykorzystywanie czegoś, co można by powiedzieć w walce z człowiekiem jest niehonorowe i nieobyczajne zdecydowanie, no to w walce już z potworami jest to uważane za normalne, albo nawet oczekiwane. I rynek by się do tego dostosował, na przykład ja się dostosowałem.
Ja bym jeszcze powiedział coś takiego, że w przypadku zdjęcia tej skóry, czy też użycia tej krwi, To była dosyć taka powszechna przez większość historii człowieka relacja z naturą nawet, że gdy zdobywało się, pokonywało się tą bestię, czy to był jakiś słoń, czy to był jakiś lew, czy to było jakieś dzikie stworzenie, niedźwiedź, cokolwiek, właśnie czerpało się z tego, brało się tą skórę, brało się te zasoby, które były wartościowe i właśnie człowiek był takim zdobywcą, to było naturalne, nikt nie zastanawiał się, że jest w tym coś niewłaściwego.
Część rzeczy była przeznaczana na trofeum chwały. To trofeum mogło być oczywiście w domostwie takiego potworobójcy, albo zasilać pańskie salony gdzieś na ścianie, jakaś głowa strasznej bestii, czy innego typu rzeczy, albo skóra jako dywanik. To też było na pewno bardzo często oczekiwane trofeum, oczekiwane jakieś dobro, ale i właśnie u takich osobników jak ja, jak ty, Arturze, czy ty, Pawle, że to jest pewnego rodzaju symbioza. Idzie, gładzi bestie, przynosi nam składniki alchemiczne, z których możemy robić znacznie bardziej kosztowne eliksiry.
A zwróciłeś jeszcze uwagę na coś ważnego, Marku, mianowicie na fakt, że w to wszystko również są zamieszane władze. Mówiłeś o pańskich salonach, więc polowanie na potwory zwykle nie bierze się z tego, że o nie, musimy uratować wioskę, miasto przed potworem, dlatego że wiadomo, legendy legendami, miło jest posłuchać o bohaterach, którzy ze szlachetnym sercem bronią ludzi, no ale bohater też musi coś jeść, więc zazwyczaj to burmistrz czy jakiś watażka wyznacza nagrodę za taką bestię i dopiero wtedy pojawiają się łowcy nagród, którzy są łowcami potworów w tym wypadku.
Tak, ale też pamiętajmy, że często sława również się z tym wiąże i kiedy nawet zrobi to potworobójca dla pieniędzy, to ludowi będzie mówił zupełnie zgoła co innego. Będzie mówił, że on jako wyzwoliciel przybył, tak więc to zależy. Oczywiście mogą być różne osoby, ale podejrzewam, że bardzo często pojawiają się tacy potworobójcy, którzy tą sławę chcieli posiadać. Poza tym łatwo ją zdobywali, ponieważ ktoś, kto uratował, rzeczywiście uratował wioskę, nawet za pieniądze, to jednak jest bohater.
No ja myślę, że też tutaj warto zwrócić uwagę na to, jak powszechne są potwory, bo w różnego rodzaju uniwersach potwory mają różną specyfikę występowania. Wiadomo, na przykład w legendach starożytnej Grecji, czy chociażby w uniwersum Sapkowskiego potworów jest pełno. I tam wybijanie ich jest koniecznością, żeby chronić ludzkie siedziby. No ale w sytuacji, gdyby na przykład potwory były czymś rzadszym, wciąż niebezpiecznym, ale rzadszym, być może Ktoś, kto chciałby zyskać sławę, po prostu polując na taką bestię, niekoniecznie mógłby to zrobić. Bo jeżeli patrzymy na przykład na polowanie, na myślistwo w średniowieczu, w renesansie, to żeby można było polować, trzeba było mieć specjalne zezwolenie od władcy tamtych ziem. Więc dlaczego polowanie na potwory nie miało wyglądać tak samo? Zwłaszcza, że kiedy mówimy o chwale, jeżeli władca tych ziem wyruszyłby na takiego potwora, oczywiście nie samemu, bo miałby swoich myśliwych, rycerzy, zapewne sforę psów, być może jeszcze jakiś łowczyk z sokołami, po to, żeby bestię wytropić, zagnać, właśnie na przykład zagonić w pułapkę i wtedy, kiedy bestia jest unieruchomiona, bohatersko podjechać i ściąć jej łeb.
Mhm. Tak, ale tu rzeczywiście poruszasz bardzo ważny element, że szlachta z pewnością brałaby udział w takim potworobójstwie i część potworobójców może brać się właśnie ze szlachty, czy to trochę niższego stanu, ale też i wyższego stanu, ponieważ mogą być to rycerze, którzy walczą z potworami, również wykorzystując przewagę, jaką daje pieniądz i nie wiem, chociażby obstawa, bo to trzeba wziąć pod uwagę, tacy potworobójcy nie muszą, tak jak Herkules, Herakles, iść samemu na hydrę. Często mogą właśnie uzupełniać się umiejętnościami.
I ja myślę, że tacy właśnie potworobójcy wyrastaliby raczej z myśliwych, którzy z polowania na zwykłą zwierzynę zaczęliby polować na tą coraz bardziej niebezpieczną, wykorzystując swoje poprzednie doświadczenia, na przykład w rozkładaniu sideł, w używaniu psów, ogarów na przykład myśliwych, czy chociażby ptactwa łownego.
Wydaje mi się, że to jest dobre spostrzeżenie, Arturze, ale wydaje mi się, że tutaj geneza mogła być trochę szersza, bo tutaj jest kilka aspektów. Tak jak mówiliśmy, sława. Pomyślmy sobie, jak wysoko sytuowani byli gladiatorzy w starożytnym Rzymie. Jak wielką sławę można byłoby w starożytności osiągnąć, pokonując bestię czy jakiegoś potwora. Wiele osób trenowałoby swe ciała, umysły i zdobywało wiedzę tylko w tym celu, inwestowałoby czas nawet na lata, tylko żeby właśnie móc się do takiej bestii przyłożyć. W późniejszych latach, gdy mamy etos rycerski, kiedy rycerze składają wiele ślubów, kiedy chcą się wyróżnić, kiedy chcą się pokazać na salonach wśród innej szlachty, wśród też jakichś młodych dworzanek, wielu z nich naprawdę chciałoby wyzwać taką bestię na pojedynek. Oczywiście niekoniecznie wyzwaliby ją jeden na jeden, tylko na przykład ze swoją drużyną by wyruszyli, żeby tą bestię ukatrupić.
Ja i moi przyjaciele przeciwko tobie, tak?
Tak.
Natomiast to jest warto zwrócić uwagę, że w takiej drużynie absolutnie powinien być właśnie znawca lasu, tropiciel, ktoś myśliwy, bo myślę, że takim fundamentem, początkiem właśnie potworobójstwa jest bycie myśliwym, który faktycznie łowi zwierzynę w lesie i bardzo wiele umiejętności wyciągniętych z tego przekłada się na potworobójstwo. Natomiast jak słusznie zauważyłeś, potwory to nie są zwykłe zwierzęta. Mogą mieć nadnaturalne umiejętności, mogą mieć także nadzwierzęcą inteligencję i to może wymagać właśnie wsparcia, chociażby wsparcia ciężko zbrojnych czy specjalnych urządzeń albo broni.
Tak, ale też pamiętajmy, ponieważ często pojawia się, czy to w literaturze, czy w różnego rodzaju kinematografii, że taki, no powiedzmy, potworobójca idzie na stwora jakiegoś, jakąś groźną bestię, no robi nawet jakąś zasadzkę, jakiś plan robi, przygotowuje nawet może jakiś sobie lepszą broń dystansową, no ale się nie udaje. No nie udaje się, no i co? No i potwór gna na tego potworobójcę. I co wtedy potworobójca robi zwykle w takich serialach, czyli no gna na tego potwora. Co bywa często dość głupim wyjściem, ponieważ lepiej gnać dokładnie w drugą stronę i po prostu następnego dnia spróbować jeszcze raz, a potem następnego, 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 aż w końcu po miesiącu się uda, ponieważ to nie jest tak, że potworobójca codziennie idzie zatłuc bestię. No gdyby codziennie szedł zatłuc bestię, no to by długo pierwsze nie pożył pewnie i z ran.
To prawda, ale to też zależy, jakiej broni by używał. Bo jak chociażby mówimy o...
Ale mówię o bezpośredniej walce z potworem 1 na 1 codziennie.
Tak.
Oni po prostu...
Oczywiście, zgadzam się, natomiast bardzo często, jeżeli mówimy o potworach, to mówimy o bestiach czy istotach, które przewyższają ludzi pod kątem na przykład kondycji tężyzny fizycznej i na przykład poruszania się.
Mhm. No tak. I jeżeli nie ma możliwości, to potworobójca powinien zmierzyć się, ale powinien też zaplanować sposób odwrotu, ucieczki.
Dokładnie. O, zgadzam się, tak. Właśnie o to chodzi, że jeżeli potworobójca miałby działać profesjonalnie, to sytuację, w której musi mierzyć się z potworem faktycznie 1 na 1, to powinno być 1% tego, co go spotyka, inaczej byłoby to zbyt niebezpieczne w stosunku do nawet wysokich nagród pieniężnych.
Tak, bo wiesz, tak, zwykła rana, zadrapanie, jakaś może trucizna stwora, jakiś kwas, czy po prostu jakaś choroba, zakażenie, które wda się w ranę. Lepiej nie ryzykować, tak?
No zwłaszcza, że pytanie brzmi też, jak na przykład wygląda stan medycyny, czy chociażby magii leczniczej w uniwersum, bo wiadomo, że to może mitygować pewnego rodzaju problemy.
Tak. Magii Mhm.
Wiadomo, jeżeli na przykład stracisz rękę w walce ze stworem, no to już nie jesteś tak skuteczny. Ale jeżeli na przykład możesz przyjść do miasta i jakiś potężny kleryk ci ją zregeneruje, albo są na przykład technomagiczne wszczepy, czy innego rodzaju protezy, dzięki którymi możesz się wzmocnić, no to wiadomo, wtedy można przyjmować więcej niebezpieczeństw.
Mhm.
Natomiast myślę, że jeżeli mówimy o takim typowym uniwersum, który przyrównujemy do naszego, gdzie faktycznie każda rana może okazać się ostatnią, jeżeli wda się w nią zakażenie, to każdy łowczy bestii właśnie nadnaturalnych absolutnie minimalizowałby ryzyko.
Tak, ale też znałby się na medycynie, częściowo przynajmniej na opatrywaniu, odkażaniu ran.
Tak, ale właśnie powiedziałbym, że Ludzie młodzi, narwani mogliby tak naprawdę niepotrzebnie ryzykować, ale ktoś bardziej doświadczony, osoba starsza, już która nabyła trochę mądrości, która ma rodzinę, ma dla kogo żyć, nie chciałaby w życiu podejmować zbędnego ryzyka.
Mhm.
Przecież jest tak wiele sposobów, przecież już obecnie, historycznie, ile było tak naprawdę rodzajów wnyki pułapek na zwierzęta. Przecież można zrobić taką pułapkę, tylko znacznie większą. Sidła dla niedźwiedzia, sidła dla baziliszka, w rozmiar razy dwa. Że można tak naprawdę korzystać z bardzo wielu ulepszeń, które usprawnień, które pomagają polować na tą bestię.
To prawda, zwłaszcza, że nie tylko mówimy o pułapkach czy ulepszeniach, ale też chociażby o technologii. Bardzo wiele technologii oblężniczej może zostać przebudowanej w taki sposób, żeby zwiększyć pole rażenia, ale zachować precyzję. Bo wiadomo, jeżeli mówimy o broni oblężniczej, zwykle chodzi o to, żeby uderzyć jak największą siłę rażenia, natomiast jeżeli mówimy o celowności, to byle trafiło w mury, prawda? Ale jeżeli ktoś faktycznie zrobi na przykład jakąś wyjątkowo celną balistę z wielkim grotem, który będzie w stanie nawet przybić do podłoża bestię, no to to już jest warte na przykład właśnie nagonki, żeby potwora na strzał wystawić.
Tak, czyli zagnać go do miejsca, gdzie balista będzie przygotowana z różnymi sposobami, może ogniem, no różnymi sposobami.
Tak, dokładnie.